U podstawy ścian skalnych, w żlebach, w miejscach wilgotnych możemy spotkać ziołorośla, które tworzą wysokie byliny, które, jak pisała Zofia Radwańska-Paryska w Zielonym Świecie Tatr, tworzą kozie ogrody. Kozimi ogrodami ziołorośla pierwotnie nazywali juhasi, ponieważ są to miejsca, gdzie kozice chętnie się stołują. Odznaczają się bowiem wspaniałą, niezwykłą, bujną roślinnością. Zofia Radwańska-Paryska porównuje je do wiszących ogrodów Semiramidy, choć te jej zdaniem pozbawione były zapachów niesionych przez ciepły górski wiatr, kwiatów, ziół i żywicy, nagrzanych w słońcu, intensywnych, najpiękniejszych perfum świata. Od siebie dodam, że gatunki wchodzące w skład ziołorośli mają różne pochodzenie. Nierzadko spotykamy je w wielu rejonach kraju. W Tatrach, w piętrze kosodrzewiny, w miejscach wilgotnych nad potokami i jeziorami znalazły swoją ostoję. Rodzaj podłoża ma dla nich mniejsze znaczenie. Rosną zarówno na wapieniu, jak i na granicie. Ziołorośla często występują w żlebach, ponieważ wskutek długo zalegającej pokrywy śnieżnej oraz częstych lawin nie ma tam kosodrzewiny lub jest bardzo przerzedzona, ale za to jest dużo wilgoci. Krótki okres wegetacji nie stanowi dla nich problemu, ponieważ są to rośliny szybko rosnące, zważywszy na rozmiary, jakie osiągają. Dziękuję za uwagę.